Hej, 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 kochani moi, witam Was w kolejnym odcineczku na kanale Alicja w Krainie Zakupów. Dzisiaj skromnie 3 zdrapeczki, wkład 30 zł, Zodiak, gorączka złota i różowe diamentowe 7. Zdrapki podane przez sprzedawcę i mamy dwie dziewiątki, numer 23. Nagrywam to, kochani, w poniedziałek, Wy to obejrzycie we wtorek. Jak nagrywam, to jeszcze do zgarnięcia są 3 pełne portfele z udawanej paczki, bo na kanale u mnie trwa konkurs. Cała normalna paczka super mega pensja, która już poszła, i udawana paczka pełnego portfela. Na tą chwilę, jak nagrywam, zostały 3 takie portfele, jeden z numerem 11 i dwa z numerem 22. Także zapraszam, kto by chciał wziąć jeszcze udział w zabawie. Wielkie serducha już dla Was wszystkich, dla wszystkich, którzy biorą udział, którzy się zgłosili do tego konkursu. Bardzo Wam dziękuję, no bo gdyby nie Wy, to ten konkurs by się nie odbył. A teraz drapiemy wkładzik 30 złotych. Zaczniemy od różowe, diamentowe 7, szukamy siódemki czarnej bądź różowej. Przepraszam za moje pazury, ale myłam, sprzątałam i lakier sobie spierdzielił, a że muszę nagrać i lecieć do pracy, to dopiero sobie pozbędę się tego wieczorem, także wybaczcie. No to szukam tych siódemeczek, tutaj może złapię na dole, żeby Wam nie <laughs> pokazywać tych pazurów. I lecimy. A jest 5, 8, 4, 6, 4, 5, 5, 2, 4, 8, 3, 6, 2, 9, no idzie te siódemki, 8, 3, 6, 3, 2 i 9. No i nie dali żadnej siódemeczki. Siódemka z numerem 9 jest pusta. No zobaczymy, jak ten odcinek wyjdzie. Weźmy sobie teraz gorączkę złota. Szukamy monety, szukamy garnka. Garnek nam mnoży. No to może tutaj coś. Sama nie mogę patrzeć na te pazury, tragedia. Ale chciałam już nagrać i Wam wrzucić. Mamy wiśnie, podkowa, rubin, ale nie ta zdrapka, trofeum, słońce, kufer, mucha, biedronka, naszyjnik, pierścionek, szpilka, róża, auto, klucz, tulipan, bransoletka, narty, prezent, kwiat i kłódka. Także kolejny pustak z numerem 9. No nieładnie, nieładnie, nie podoba mi się to. I ostatnia zdrapeczka Zodiak z numerem 23. Szukamy gwiazdy, księżyca, księżyc nam mnoży. Ostatnia nadzieja, zobaczymy, czy coś będzie. Czy będzie kaplica, jest planeta, nie ta zdrapka, flaming, kompas, jest gwiazda, honor uratowany, super, coś mamy. Konik, druga gwiazda, no i pięknie. Trzecia gwiazda, no to już mam odcinek na zero, pięknie. Słońce, ziemia, żółw, czwarta gwiazda, pięknie. Teleskop, miś, chmury, syrenka, co to jest? Naczynie. Piąta gwiazda, krab, statek i kotwica. No to pewnie mamy 50 zł. Sprawdźmy sobie. Jest 10, 20, gdzie to było? Tu. <laughs> 30, 40, ślepa jestem, bez kitu. I 50 zł. 10, 20, 30, 40, 50. No pięknie, słuchajcie. Jedna zdrapeczka Zodiak z numerem 23. Nie dość, że uratowała ten odcinek, to dała jeszcze plusa. Dawno nie drapałam, jest tu mój znak Zodiaku. Myślę, że większość z Was wie jaki. Różowe diamentowe 7 i gorączka złota dały, już nie powiem czego, więc powiedzmy ciała, ale Zodiak no popisał się wyśmienicie. Zostawcie łapeczki, jeżeli Wam się podobało, subskrypcję. Tak jak mówię, na tą chwilę, jak nagrywam, są jeszcze 3 portfele. Nie wiem, jak będziecie to we wtorek słuchać, czy nadal będą. Jeżeli nie będą, to dziękuję wszystkim, którzy te portfeliki zakupili i super mega pensje. Jeżeli jeszcze te 3 portfele będą, to zapraszam, aby ze mną się pobawić. I żegnam się z Wami. Nie ma co przeciągać, nie ma co przedłużać. Do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa, pa.